Cywilizacja. Termin pochodzący od łacińskiego słowa civitas, czyli państwo. Wszyscy wiemy, co oznacza, jednakże nie każdy wie, jakie są jej początki. Tego, jak i innych najważniejszych informacji na kartkówkę z historii dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Witamy Was w filmie o narodzinach cywilizacji. Choć na każdym z kontynentów rozwój cywilizacji przebiegał nierównomiernie i odrębnie od siebie, tak jednak wszystkie przeszły podobne etapy oraz trzy najważniejsze wydarzenia, zwane dziś kamieniami milowymi, do których zalicza się rewolucję neolityczną, o której więcej mówiliśmy w poprzednim odcinku, ale w skrócie polegała ona na porzuceniu koczowniczego trybu życia na rzecz osiadłego i świadomej produkcji rolnej. Zaczęły wtedy powstawać pierwsze prymitywne osady, szczególnie w dolinach wielkich rzek, które stwarzały odpowiednie warunki pod hodowlę, a nadwyżka żywności, do której przyczyniło się również powstanie pierwszych systemów irygacyjnych, sprawiła, że więcej ludzi mogło porzucić rolnictwo na rzecz innych gałęzi, jak na przykład rzemiosło, dając początek podziałowi pracy. Za drugi kamień milowy uważa się powstanie miast i państw, które odgrywały rolę przestrzeni, na której cywilizacja miała się rozwijać. Wraz z ich rozwojem zaczęły powstawać pierwsze świątynie, pałace czy mury obronne, które miały chronić mieszkającą tam ludność, a za najstarsze osady tamtych czasów uważa się dziś znajdujące się w Izraelu Jerycho oraz młodsze o około tysiąclecie Çatalhöyük, znajdujące się w dzisiejszej Turcji. Trzecim, kończącym prehistorię kamieniem milowym było wynalezienie pisma. Początkowo dominowały proste piktogramy, czyli pismo obrazkowe, które z czasem ewoluowało w ideogramy, które wyrażały już określone pojęcia czy idee. Dla zobrazowania tego rysunek słońca nie musiał już oznaczać słońca jako takiego, lecz na przykład dzień lub ciepło, a kontekst i ich zestawienie wpływał na ich znaczenie. Jako ciekawostkę można tu dodać, że w piśmie chińskim do dziś można znaleźć pozostałości po ideogramach, czego przykładem jest znak mu, który oznacza drzewo i w założeniu ma je przypominać. W zestawieniu z drugim znakiem drzewa w chińskim daje słowo las. Całkiem logiczne, nieprawdaż? Przełomem było jednak utworzenie przez Fenicjan pierwszego sylabicznego alfabetu, który potem został udoskonalony przez Greków, którzy dodali do niego samogłoski, a następnie przejęty przez Rzymian, którzy go zmodyfikowali, tworząc podstawę pod dobrze nam znany i po dziś dzień używany alfabet łaciński. Cofając się jednak znowu w czasie, choć na starcie pisma używano głównie w celach handlowych i administracyjnych, tak jednak z czasem zaczęto go używać do tworzenia kultury i nauki.
To, w jaki sposób kształtowało się pismo, zależało od tego, na jakim materiale miało być zapisywane. Dla przykładu w Mezopotamii używano do tego glinianych tabliczek. A jak już przy niej jesteśmy? Mezopotamia, a z greckiego Mesopotamios, czyli kraj między rzekami, jak sama nazwa wskazuje, znajdowała się między dwoma rzekami. No way, mister Obvious. Eufratem i Tygrysem. Panowały tam świetne warunki do rozwoju rolnictwa, hodowano bydło, a głównym materiałem budowniczym była wspomniana wcześniej glina. Oprócz tego kwitło rzemiosło i handel. Jednak najważniejszym faktem jest to, że właśnie tam miała powstać najstarsza cywilizacja w historii. Sumerowie, choć nigdy nie stanowili jednego trwałego państwa, tak w południowej części Mezopotamii, nie bez powodu zwanej właśnie Sumerią, udało się im utworzyć wiele miast-państw, takich jak Ur, Eridu, Larsa, Lagasz, Uruk, Umma, Nippur i Kisz. Powstały one około czwartego i trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. Każdą z nich cechowała pewna charakterystyczna budowla – zikkurat, czyli świątynia, którą wznoszono w celu pozyskiwania przychylności bogów, a stanowiła ona punkt centralny każdego miasta. Do dziś nie do końca wiadomo, kiedy i skąd Sumerowie przybyli do Mezopotamii. Niektórzy mówią o czwartym tysiącleciu przed naszą erą, inni zaś nawet o szóstym czy siódmym. Jedynym pewnikiem jest to, że przybyli oni ze wschodu. Jednak i tu mowa jest zarówno o okolicach dzisiejszego Iranu, jak i nawet o Indonezji. Obszar poszukiwań, jak widać, jest dość spory. Do najważniejszych osiągnięć cywilizacji Sumerów można zaliczyć wynalezienie pisma klinowego, które wykorzystywane było do tworzenia pierwszych dzieł literackich. Rozwój matematyki. To właśnie Sumerom zawdzięczamy powstanie systemu sześćdziesiętnego i pierwszych kalendarzy. Wynalezienie brązu, czyli połączenia miedzi i cyny, wykorzystywanego do produkcji narzędzi i broni, który dał również początek epoce brązu. Stworzenie pieczęci cylindrycznych, które służyły do zabezpieczania własności. Oraz rozwój kultury, czego przykładem jest ich politeistyczna religia, w której każde z miast posiadało własny panteon bóstw. Tereny na północ od Sumerii zamieszkiwane były przez Akadów, którzy pod przywództwem wodza Sargona Wielkiego około dwa tysiące trzysta czterdziestego roku przed naszą erą przejęli władzę w mieście Kisz i podbili całą Mezopotamię, tworząc imperium rozciągające się od wybrzeża Morza Śródziemnego aż po Zatokę Perską. Nie był to jednak koniec cywilizacji Sumerów, gdyż nowi władcy tych ziem przyjęli ich kulturę, dając początek cywilizacji sumero-akadyjskiej.
Sielanka ta nie trwała jednak długo, gdyż już około dwutysięcznego setnego roku przed naszą erą Imperium Akadyjskie upadło pod naporem ludów z gór Zagros, pośrednio kładąc podwaliny pod pojawienie się trzysta lat później nowego gracza, Babilonu. Ale to temat na następny odcinek. To tyle na dzisiaj, mamy nadzieję, że materiał się Wam spodobał i okaże się być dla Was przydatny. Zachęcamy również do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania naszego kanału. To już wszystko. Cześć!